Witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak powinien wyglądać dobry rehab.
Zapraszamy Was serdecznie i z racji tego, że nie jestem fizjo, to temat rozpocznie Janeczek.
Dobra, to y, dla mnie taki dobry rehab powinien przede wszystkim zawierać takie elementy mm, budowania poczucia sprawczości u osoby po danej kontuzji. Weźmy sobie na tapet może kolano, bo to jest y, rzecz, która często, rzecz, y, okolica ciała, która często jest w naszym gabinecie, na sali treningowej. Y, I dla mnie, jak mam kogoś z kolanem, to przede wszystkim na początku celuję w to, żeby wszystkie czynności dnia codziennego wróciły, powiedzmy, do normy. Później w dalszych fazach będę chciał usprawniać w różnych kierunkach to kolano, zarówno w dynamice, siłowo, w zdolnościach hamowania i tak dalej, ale zanim, no to żeby te czynności dnia codziennego, jak na przykład chociażby chodzenie, czy ubieranie się, pewne zgięcie, wyprost, żeby to doprowadzić do celu. I chciałbym u podopiecznego wywołać takie uczucie, w zależności czy jest po operacji, czy po, czy jest w trakcie leczenia zachowawczego, takie uczucie, że to kolano nie odbiega od drugiego, żeby próbować te strony zbliżyć do siebie siłowo czy, czy zakresami i żeby czuł się w miarę pewnie z tą nogą. Żeby nie miał takiego uczucia, że zaraz coś się znowu wydarzy i traktował tą nogę, to kolano jak jajko, bo to nie pójdzie dalej po prostu.
Chcesz coś, chcesz coś dodać?
Dla mnie taki dobry rehab to jest sytuacja, w której po zakończeniu całego procesu podopieczny czy klient, z którym pracujemy, jest w lepszym stanie niż był, zanim doszło do jakiegoś urazu, kontuzji bądź choroby. Także musimy ten proces poprowadzić w taki sposób, na tyle jakby odpowiednio układając intensywność, objętość, dobierając ćwiczenia, żeby ten proces przebiegł bezpiecznie, ale musimy skończyć z tak zwaną górką.
No to dla mnie dobry rehab na pewno zawiera w sobie edukację i na pewno zawiera w sobie coś w stylu takiego odczarowania, ponieważ bardzo często jest tak, że przychodzą do nas osoby z pewnym jakimś uprzedzeniem albo z jakimś takim wyobrażeniem swojego aktualnego stanu. Nie wiem, czy tak też to widzicie.
Mhm.
E, powiedzmy, przyszł, no, klasyczny low back pain, bardzo dużo osób przychodzi i zwala po prostu no, całą winę za ból na przodopochylenie miednicy albo na to, że kiedyś się pochylili i coś im strzeliło w plecach i tak dalej. E, no, gdzie po prostu no, te rzeczy są mocno naciągane i niewiele mają do tej kontuzji, więc po pierwsze no, jest to mocna edukacja podopiecznego, jakby, że też nie ma nic z tym wspólnego i jak on może się zaopiekować tym kręgosłupem poza treningami. A drugie to uważam, że porządny rehab nie obejdzie się bez ciężkiego dźwigania klamotów. I chyba się wszyscy z tym, z tym zgodzimy.
Jak najbardziej.
Chcesz coś powiedzieć?
Ja też się w gabinecie spotykam często z tym, że osoby, które przychodzą, no bo można powiedzieć, że do nas trafiają osoby zazwyczaj, które już u kogoś były. No i jeżeli ten rehab rozbijał się tylko o kozetkę, to zazwyczaj to nie jest poprowadzone do końca. Nie? Tam brakuje tego elementu powrotu już do, do takiej codzienności, przepracowania paru wzorców już na sali. No i często te osoby z, na przykład nie widzą efektu i są już sceptycznie nastawione do procesu, ale no dobra, spróbuję jeszcze gdzie indziej. I ja nie mówię, że jestem ostatnią deską ratunku i tak dalej, zresztą nie chciałbym, żeby tak mnie ludzie postrzegali i pewnie reszta chłopaków też, bo to też z drugiej strony, jak ktoś przychodzi i mówi od razu, że jest pan moją ostatnią deską ratunku, to wywiera presję, więc to też jest takie niezdrowe, nie? Bo chcecie dowieść temat i czasami chcecie za dużo, nie? Ale wracając, często osoby przychodzą już z takim przeświadczeniem, że właśnie ta zrotowana miednica, czy że mają lordozę, czy cokolwiek i już przez to, że to jest powód ich bólu, to jest taka super prosta diagnoza, mam zrotowaną miednicę i dlatego bolą mnie plecy. No dobra, może jakiś przypadek będzie tak miał, ale większość myślę, że nie i że to się rozbija o inne czynniki, a często osoby przychodzą, wiedząc, że mają tą zrotowaną miednicę, bo taką mieli diagnozę, mają listę rzeczy, których nie mogą robić i nie patrzą na to, jakie mają możliwości, co mogą robić dalej, jakie aktywności uprawiać, żeby to wszystko szło do przodu, tylko są bardziej nastawieni na unikanie różnych aktywności, różnych czynności, różnych ruchów i wtórnie moim zdaniem się w ten sposób upośledzają.
Bardzo rozbudowana wypowiedź.
<laughs> Ja nie mogę inaczej.
Ja chciałbym powiedzieć e, jeszcze o takiej nieskończonej rehabilitacji. Właśnie Janek tutaj e, częściowo o tym wspomniał. E, niektórzy uważają, że rehabilitacja kończy się wtedy, kiedy już nie, nie czujemy bólu. E, ja tutaj się odniosę do urazów e, na przykład ścięgien, gdzie eliminacja bólu jako tam powiedzmy na początku rehabilitacji jesteśmy w stanie sobie z tym poradzić, jednak to ścięgno nadal nie jest jeszcze w pełni odbudowane, zregenerowane, na to potrzeba więcej czasu. Często przebudowa powiedzmy takiej struktury, no to gdzieś przynajmniej pół roku do roku czasu nawet może trwać. Więc trzeba mocny trening wtedy wprowadzić, tak jak powiedział wcześniej Robert. Ciężkie dźwiganie będzie wskazane. Ból nie kończy nam rehabilitacji.
No i tak jak tu chłopaki wspomnieli, bardzo często jest tak, że, to, że osoby narzucają sobie jakieś ograniczenia co do ruchu, do podejmowania jakby aktywności i tak dalej. I okej, jest to zrozumiałe, no jeżeli coś nas boli, no to po co w to iść? E, ale no niestety widzę taki trend, nie chcę jakby nikogo gdzieś tam obwiniać albo wskazywać palcem, ale często jest tak, że, że specjaliści szukają ograniczeń dla pacjenta, a nie jakby rozwiązań albo alternatyw dla tego ruchu. Czyli często spotykamy opinię, że ktoś nie może czegoś robić, ale nie ma na przykład opinii, dobra, ale zamiast tego na przykład możesz robić to, to i to, e, powinniśmy to zaopatrzyć tak i tak i powrót do pełnej sprawności może nam zająć tyle i tyle czasu. Nie? Czyli ktoś kogoś zostawia często z suchą taką mm, informacją, że tego nie może robić, zamiast zaproponować alternatywę na to wszystko.
Mhm.
E, to po pierwsze, e, a po drugie, no tak jak też powiedział Wojtek, no celem rehabu w mojej opinii jest po prostu doprowadzić osobę do takiego momentu, w której ona będzie mogła podjąć każdą aktywność jakby fizyczną, jaką chce i nie będzie musiała się bać o ból kręgosłupa, czy ból kolana i tak dalej. Wiem, że nie zawsze jest to możliwe i wiem też, że my współ- mm, pracujemy w luksusowych warunkach, bo jednak współpracujemy z ludźmi często no, te dwie godziny w tygodniu i tak dalej. No, nie każdy fizjoterapeuta może sobie na to pozwolić. E, No ale w idealnym wszechświecie, no w mojej opinii rehab tak wygląda. Czyli nie tylko pozbywamy się bólu, ale docelowo jakby chcemy móc korzystać z pełni życia, jeżeli chodzi o, o po prostu no, usunięcie tej dolegliwości.
No tak jeszcze wspomnę a propos, tak jak połączę wypowiedzi chłopaków, a propos tej edukacji i tego bólu. Często jest tak, że dochodzimy już do, do tego momentu, gdzie ten ból powiedzmy znika. I ja zawsze staram się mówić podopiecznym, że to są takie schodki, nie? Że mogą być okresy zaostrzenia, będzie gorzej, potem będzie trochę lepiej i finalnie, żeby po tych schodkach punkt wyjścia i punkt gdzieś tam końcowy albo w trakcie był trochę wyżej. I faktycznie lepiej kogoś przytrzymać bez bólu, jeszcze nie progresując dalej. Przykład, miałem zawodnika z, po zapaleniu spojenia łonowego i chciał już wrócić na boisko. I powiedziałem mu, żeby poczekał jeszcze trzy tygodnie, bo sprawa się ciągnęła rok czasu, zanim do, przyszedł do mnie. Współpracowaliśmy jeszcze z innym fizjoterapeutą. No i finalnie przeczekaliśmy ten okres, gdzie nie było bólu i faktycznie jak wrócił na boisko, to pograł tylko trzydzieści minut i te dolegliwości były małe. Więc to był sukces. Prawdopodobnie jeśli wróciłby o wiele szybciej, no to mogłoby się nasilić na tyle, żebyśmy się cofnęli parę tygodni albo miesięcy w tym rehabie, bo jednak to jest struktura, która dosyć wolno się leczy, to jest długi proces i warto po prostu kogoś uświadomić przed. I tak samo jeżeli nie powiemy tego na początku, to ktoś może was obwiniać, że poprowadziliście rehab w taki sposób, że nagle kogoś coś boli. A jeżeli przedstawicie, że będą okresy zaostrzenia, nawet jeżeli ich nie będzie, to już osoba, która z wami trenuje, podopieczny pacjent, wie, że wy jesteście świadomi procesu i tego, co może się wydarzyć po drodze.
Tak. I w sumie ostatnia rzecz, może żeby nie przedłużać, to na pewno rehab powinien być planowany. Jakby wiem, wiemy, że ten proces jest daleki od idealnego, ale jednak pewne założenia jakby docelowe i jakby takie kroki milowe, które chcemy mm, no jakby odhaczyć, no powinny być wyznaczone, a nie po prostu rzucone tak na zasadzie jedziemy z tematem, będzie to będzie. Nie? Jak przestanie boleć, to fajnie, jak nie, to jakoś zaradzimy. Nie? Czyli jednak chcemy ten proces planować, a nie ślepo się w nim poruszać.
Dokładnie.
No i tak w nawiązaniu do tego właśnie, co powiedział Robert, <laughs> powinniśmy, tworząc plan takiego rehabu, określić sobie jasno, co jest największym ograniczeniem sprawności i tego się trzymać, prowadząc ćwiczenia. Dziękujemy bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że informacje, które tutaj przekazaliśmy, wykorzystacie w swojej pracy.
Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, to zapraszamy Was na naszego Instagrama i zapraszamy Was również do naszej zamkniętej grupy. Jeżeli chcecie do niej dołączyć, to napiszcie do nas prywatnie. I tyle.
Link w opisie.
Link w opisie, dokładnie.